Cześć, witajcie ponownie na kanale Wydaje nam się. Dzisiaj razem z Zuzą opowiemy Wam trochę o domowych targach książki, które zbliżają się już wielkimi krokami, bo zaczynamy czternastego listopada i targi będą trwać do dwudziestego listopada, a w ogóle naszym motywem przewodnim jest zaczarowana biblioteka. How cool is that? Kto nie lubi bibliotek? Myślę, że każdy mol książkowy to jest, wiecie, taki raj dla mola książkowego, więc stworzyliśmy specjalnie dla Was taki właśnie raj.
Mhm.
I moje pytanie brzmi, Zuzu, które te targi wolisz?
Mhm.
Targi online, czy takie, żeby gdzieś, nie wiem, jechać na drugi koniec Polski, do Krakowa, do Warszawy i tam sobie chodzić po stoiskach?
Mhm. Czyli targi stacjonarne czy targi online?
Tak.
No, ja jestem zwolennikiem jednak targów online, przede wszystkim dlatego, że jestem leniem.
W domku.
Tak, w domku, w piżamce i w ogóle najlepiej, żeby nie wychodzić z łóżka, odpalić wszystko, oglądać, uczestniczyć, zrobić sobie zakupki online. One do mnie przyjadą, te książeczki, i ja w ogóle będę cały czas szczęśliwa w piżamce z najlepiej z kawką albo herbatką, tak jak teraz, e, i będzie cudownie. E, ja mam trochę dyskomfort, jeżeli chodzi o targi e, stacjonarne, no bo po pierwsze ceny są nie tak korzystne książek, zdarza się. E, do tego jest tłum, trzeba się wszędzie cudem dostać albo nigdzie się nie dostaniemy, tak jak patrząc na ostatnie targi, gdzie było dość tłoczno. No i poza tym ta oferta jest dość mocno ograniczona, nie ma tego wszystkiego, co ja chciałabym sobie kupić jednak.
Tak, no bo nie zawsze wystawca jest w stanie zabrać ze sobą cały sklep, więc
Mhm, tak, no nie, to w ogóle nie jest nawet możliwe do realizacji, tylko patrzę tak pod mojego względu, to wygodniej po prostu na targach online.
siedzieć w domciu, tak, ja też lubię w domciu.
Mhm.
Jak sobie właśnie odpalę komputerek pod kocysiem z herbatką, tak jak ty, więc możemy sobie przyjechać razem i siedzieć razem na targach książki w, w jednym domku, w jednej kanapie.
Dobrze. Mhm. Może zostajmy w tym łóżku i w ogóle z niego nie wychodźmy.
Tak, let's do it. Dobra, więc teraz opowiemy Wam mniej więcej, jaki jest program naszych domowych targów książki, o wszystkich atrakcjach, które mamy dla Was przewidziane, a będzie tego całkiem sporo, bo między innymi...
Ale wszystkich niespodzianek nie zdradzamy i konkursów, nie, tak?
Nie, nie, tak wiecie.
To dopiero dowiecie się czternastego albo nawet później.
Mały sneak peek. E, powiemy Wam mniej więcej o spotkaniach, e, o naszych promocjach i o jakichś gadżecikach, więc e, let's do it. Okej, no to powiemy Wam teraz, co mniej więcej będzie się działo. Mamy bardzo dużo fajnych spotkań autorskich.
Mhm.
Zuzu, możesz coś nam opowiedzieć, kogo będziemy gościć? Będzie wspaniale.
Pewnie. No na początek w ogóle czternastego zapraszamy na spotkanie otwierające, w którym będzie uczestniczyć Marta, Aleks i ja, więc troszkę pogadamy sobie, popolecimy, popolecamy różne książki, też przedstawimy mniej więcej rozkład jazdy. Na początku powiem tylko, że wszystkie spotkania możecie znaleźć na zakładce wydaje nam się kropka p l i ukośnik domowe targi książki, ale też na naszych wydarzeniach na Facebooku. Spotkania będą na TikToku, na Instagramie i na Facebooku.
Będziemy wszędzie.
Dosłownie wszędzie, więc warto zaglądać na każdą platformę. Z, ze spotkań, które na pewno rekomendujemy, to spotkanie z autorkami świątecznymi, autorkami obyczaju czwartej strony. Będziemy rozmawiać o książkach świątecznych, będzie to spotkanie z Klaudią Muniak, Anią Haber, Będzie też Danuta Awolusi albo Martyna Pustelnik, więc będzie tego bardzo, bardzo dużo. Ty na przykład Agatę Przybyłek będzie można teraz spotkać na spotkaniu o książkach świątecznych, a dokładnie o tej takiej malutkiej książeczce świątecznej dwadzieścia cztery dni do gwiazdki.
Tak, to jest takie słodkie.
Ty też masz swoje spotkanie.
Tak, ja mam też swoje spotkanie i moje spotkanie będzie poświęcone lekturom, bo jest to dość taki chyba gorący temat ostatnio.
Mhm.
Dużo się dzieje w tej sferze i będziemy sobie gościć panią Ritę Larek, która jest polonistką i poznamy w ogóle pers- perspektywę właśnie polonistki. Jak to jest z tymi lekturami? Czy, czy one są nam faktycznie potrzebne, czy my naprawdę się tak na nie złościmy, bo wiecie jak jest, jak trzeba coś przeczytać, bo nam każą.
Ale wie, wiele razy też tak jest, że wracamy do tych lektur po latach dopiero i wtedy je doceniamy.
Tak. I koniec końców nam się podobają.
Tak, ja jestem bardzo ciekawa tego spotkania, w ogóle ciekawi mnie ta perspektywa i ten temat jest bardzo fajny. Spotkania są różne, są też takie poleca, polecajkowe, czyli będziemy rozmawiać ty-, typowo o książkach, ale będziemy też poruszać różne tematy. Ja na przykład prowadzę spotkanie z Agatą Romaniuk o jej książce Historie miłosne, to są historie późnych miłości, Krótko i szczęśliwie, tak nazywa się ta książka, ale też Agata Romaniuk będzie miała drugie spotkanie o swojej książce dedykowanej po polsku i po ukraińsku, Lamorożca. Chyba takie jeszcze fajne spotkanie to z influencerami, które prowadzi Alex.
Tak, i ono będzie na Facebooku. To jest spotkanie, gdzie będziecie mogli poznać różnych influencerów, którzy są tacy top of the top po prostu na swoich platformach, czyli na Facebooku, e, przepraszam, na TikToku, na Instagramie i na YouTubie.
Mhm. Tak.
Wspaniali goście, więc będziecie mogli się dużo dowiedzieć, bo teraz ciężko trochę wyczuć chyba ten rynek booksfery, gdzie, gdzie kto powinien nadawać, bo każdy ma swój styl i, i dobrze znaleźć swoją platformę, więc tam na pewno się dowiecie.
Mhm. Zwłaszcza, że ten rynek... Tak, tak, zwłaszcza, że ten, przepraszam, że ci przerywam, ale ten rynek stale rośnie i do niedawna jeszcze nie było takiego czegoś jak BookTok i BookTokerzy, a to się stale zmienia, więc będzie bardzo ciekawie, a spotkanie akurat odbędzie się na Facebooku, więc gorąco polecamy.
Tak. Mm.
Alex będzie na pewno zadawać trudne pytania, jak zostać influencerem książkowym. Myślę, że ze spotkań to, to wszystko, tak żeby nie zdradzać więcej. Zapraszamy na zakładkę Domowych Targów Książki. Tam zobaczycie o wiele, wiele więcej spotkań, bo jest ich masa, około dwudziestu, więc warto naprawdę.
Naprawdę jest tego sporo.
Mhm.
Także u, otwierajcie swoje kalendarze i wiecie, rezerwujcie sobie dla nas godzinkę, żeby niczego przypadkiem nie przeoczyć. Dobra, a teraz jeśli chodzi o książeczki, no to y, chyba to jest coś, na co wszyscy czekają, czyli wspaniałe książki, cały nasz sklep będzie na minus pięćdziesiąt procent, także wiecie, okazja, I love it, I love it.
Tak. <laughs> Wszystkie książki i e-booki będą na minus pięćdziesiąt procent, czyli możemy śmiało powiedzieć, że cała księgarnia będzie na minus pięćdziesiąt procent. Ja kocham ten czas, bo wtedy to jest taki okres, kiedy można uzupełnić wszystkie zapasy i kupić książki dla siebie, ale przede wszystkim też na prezenty, bo tak, zaraz będzie okres prezentowy, te ceny książek, no przyznajmy szczerze, nie są już takie okazyjne, a kupić jedną książkę na prezent to zawsze wypada.
Dla kogoś. Mhm.
Rzadko znaleźć, tak, trudno znaleźć prezent za dwadzieścia trzydzieści złotych, który nie wstyd dać.
Tak, a zwłaszcza, że nasze książki ostatnio to po prostu przechodzą ludzkie pojęcie i są tak przepięknie wydane, że słuchajcie, ja to czasami bym sobie chciała tak na półce po prostu poustawiać i się gapić na nie.
Mhm.
Uwielbiam.
Tak, są śliczne naprawdę, zwłaszcza te dziecięce. Ja jestem zakochana w książkach dziecięcych.
Zygzaki są przesłodkie. Tak, i to jest właśnie książka Agaty Romaniuk, z którą będzie spotkanie odnośnie tej książki.
Tak, spotkanie. Mhm, mhm. Ale oprócz tego też będziemy dodawać do zamówień bardzo dużo gadżetów i dodatków. Wiemy, że to kochacie i to jest taka rzecz, którą wszyscy zawsze czekają, że <gasps> czy dostanę jakieś dodatki do paczek?
Gadżet? No jasne, jakby, co za pytanie.
Ja mam naklejki, które będziemy dodawać. Marta ma zakładeczki, ale oprócz tego też będą e, zakładki e, premium, ręcznie robione, handmade zakładeczki.
Mhm. Tak. Z żywicy.
Tak,
Takie, wiecie, fancy shamcy trochę.
dokładnie. E, zakładki będą e, z żywicy, one są robione ręcznie. Pamiętam, że każdy z nich ma w ogóle totalnie inny wzorek e, i bardzo mocno się od siebie różnią.
Tak.
Są przepiękne.
Są prześliczne.
Tak.
I love it.
Jeżeli chcecie dostać je w swoich paczkach, to na pewno jest tak, że powyżej sześciu produktów w koszyku zakładki będą dodawane za darmo.
Mhm.
A poniżej tam około siedemdziesięciu pięciu złotych w koszyku będą płatne, ale to jest bardzo niska cena, więc jakby dodatki, no ja bym się skusiła.
No wiecie, no bo to już samo w sobie jako taki dodatek do prezentu nawet to jest super.
Mhm.
Ja mam i też obdarowałam właśnie parę osób takimi e, zakładeczkami i wszyscy byli zachwyceni. Więc I love it. Takie coś innego trochę.
Ja kocham, kocham, kocham wszystkie zakładki świata. E, oczywiście kupię je po tygodniu, ale nadal są warte.
O Jezus, prawie wylałam herbatkę. <laughs> Lol. Dobra, ale odnośnie jeszcze takich prezentowników, bo tak jak mówimy, książki są super pomysłem właśnie na prezent, to jeszcze na naszym kanale pojawi się film, gdzie damy Wam propozycje dla każdego, coś fajnego, ładne wydania i też jeśli chodzi o zainteresowanie różnych osób, będziecie mogli znaleźć coś fajnego, także wpadajcie, będzie dużo inspiracji. Wszystkie nasze marki też będą fajnie zaangażowane w całą akcję, więc też możecie odwiedzać ich social media, bo oni będą dawać swoje polecajki, także gorąco Was zapraszamy. No i co? Ja nie mogę się już doczekać.
Ja jeszcze mam jeden pomysł. Co jeszcze chciałabym dodać a propos prezentów, bo ja na przykład mam problem, jeżeli chodzi o gotowe prezenty, a w tym roku przygotowujemy po raz kolejny pakiety książkowe i ogólnie nasza skrzynka na D M już wybucha, bo ludzie cały czas pytają o to, czy będą pakiety książkowe, więc mówimy oficjalnie, będą, zwłaszcza te świąteczne, będzie tego bardzo, bardzo dużo.
Co się stało? Tak, no właśnie. Mhm.
W ogóle tym razem pierwszy raz będzie taka rzecz, że będzie pakiet z Book, BookToka.
BookToka, właśnie chciałam to powiedzieć.
Tak. Tak, tak, hity BookToka. Widzę, że tutaj jest Malibu, więc ona na pewno wchodzi. Nie chcę zdradzać więcej, bo e, będziemy je po prostu okazywać już niedługo na naszej stronie, zwłaszcza na domowych targach książki.
Mhm.
To są takie okazje cenowe, ponieważ to jest około pięciu książek w rabacie do minus sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, więc zawsze opłaca się kupić pięć książek w pakiecie i rozdać je kilku osobom lub zgarnąć dla siebie cały pakiet.
Tak.
Znaczy ja bym tak zrobiła, ale...
Wszystko dla siebie, co nie? Jakby dla mnie, tylko moje.
<laughs>
Zgadzam się totalnie.
Tak.
W ogóle kupujesz jeden pakiet i możesz obdarować całą rodzinkę. To jest coś wspaniałego.
No dokładnie, więc to jest bardzo fajna okazja, też polecamy, żeby zajrzeć na zakładki i pakiety. I ja chyba już bym więcej nie zdradzała, jeżeli chodzi o targi.
Nie, no przecież nie będziemy Wam tutaj serwować wszystkiego na raz. To takie, wiecie, ziarno niepewności, żeby Was tylko zainteresować.
Mhm.
Także widzimy się, mam nadzieję, już czternastego.
Przez calutki tydzień na wszystkich platformach będziemy Was nawiedzać i zaglądać w każdy kąt Waszego domu. Także wiecie, bądźcie czujni.
Bo nie wychodźcie nawet z łóżka, my i tak Was znajdziemy.
Dokładnie tak. Ma być milusio, cieplusio i domowo. Także do zobaczenia już w poniedziałek. Trzymajcie się. Pa!
Pa!